Się. Zaczyna się arena. Zapłać, PayPal. O kurde, idzie. Prosto z konta mi ściągają. Czuję, jakby mi pan z PayPala teraz w, normalnie w kieszeń wsadził łapę. No i jest. I co teraz? Dobra, mamy do wyboru trzy, trzech, nie? Ja nie lubię gram, grać tym łotrem, tą babą, ale podobno ona jest spoko na arenę. Czy to jest prawda, Goniu?
Tak. Ona z tych trzech klas jest najlepsza, no.
To brać ją.
Nawet się nie zorientuję.
Tylko nią się bardzo ciężko gra, bo kurde, trzeba rozumieć.
To biorę ją.
Wiesz, zen.
To czemu mi to nie powiedziałeś tego wcześniej? Nowe karty.
Bo to była taka niespodzianka.
Dygoczące herlaki. Nie widziałem nigdy takiej karty. Agonia przyzwij trzy herlaki, dwa dwa. To jest fajne. To mi się podoba, tylko że ona jest za sześć, to jest bardzo dużo, a jest słaba.
No.
Czekaj, prowokacja, agonia.
Ale jest, to jest dobra karta na późno.
Twój przeciwnik umieszcza... Ja nie lubię tej trójki. Za każdym razem, gdy ten stronnik atakuje bohatera, dodaje monetę do twojej ręki. Jaką monetę?
Taką, że daje ci jeden many.
Mhm. No to co, tą szóstkę bierzemy, tego bydlaka?
Znaczy, kurde, bydlak nie jest zły, ale też dwójka nie jest zła. Znaczy, akurat ja tych kart, ja tej szóstki nie lubię, ale podobno jest dobra.
To dwójkę biorę. To biorę dwójkę, stary. Dobra, teraz ma plus dwa, gdy kontrolujesz mecha. Okrzyk, przywróć cztery punkty zdrowia twojemu bohaterowi. No sam nie wiem, Goniu, mi się...
Są trzy gówniane karty, no. Ale ta piątka jest najlepsza z nich, szczególnie na łotrze.
No.
Od mobów.
No dobra. Dobra, zadaj trzy punkty wrogiemu... Trzy punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi.
Gówno.
Podstępne uderzenie. To nie. To chyba tego akolitę bólu, co?
Tutaj możesz dowolnie, bo też one dropa żadnego nie masz, więc albo możesz jedno, albo trzy, to nie ma znaczenia. Znaczy no zależy co będziesz miał potem.
Nie, nie, one dropy poczekamy, aż będą mocarze. Uognik!
<laughs> Nie wiesz ognika.
Jeździec Shadowpan.
Ej, so...
Nie wiesz ognika.
Co?
Ja mam pytanie, czy, czy ty pamiętasz, bo jest rozkmina u mnie na live'ie teraz, czy
No i masz kurde jeźdźcę najlepszego.
No.
jest, czy pamiętasz, jak pani Moniczka, organizatorka, mówiła ten nick, jaki on ma, ona ma japoński, coś Shinakura, coś tam? Nie, <laughs> nie pamiętasz, nie?
Hmm. Nie pamiętam Shishuna. Nie, nie wiem, nie wiem.
Shishuna. <laughs> Dobra.
Kurde. Co, powiedz mi, Bonkol, co byś wybrał? Tygrysa z cierniodławów czy jeźdźca Shadowpana?
Ale masz gonia, ja się nie, ja się nie wpieprzam, goniu jest.
No ale jak byś, stary, wybrał, bo mi się w jeźdźcu Shadowpanie bardziej karta podoba, bo jest taka czarna.
To bierz ta, co ma ładniejsze kolory, no.
A co to znaczy kombinacja, że co?
Musisz coś pierw zagrać.
Że stary musisz wykombinować, jak to zrobić. <laughs> No to jeździć Shadowpan jest super, kurde.
Otrzymuję plus trzy do ataku.
Bierz go i nawet nie denerwuj.
To biorę go! No a teraz wezmę antycznego Medibota. Nie, żartowałem. Wypatroszenie. Zadaj dwa punkty obrażeń. Kombinacja. Zamiast tego zadaj... Aha, czyli muszę coś najpierw zagrać, tak?
No wypatroszenie jest super, tak. Wypatroszenie jest bardzo super.
To biorę wypatroszenie. Właśnie tak chciałem wziąć, nie?
Dobrze chciałeś.
Stary. Patrz teraz. Bukanier. Za każdym razem, gdy wyposażysz bohatera w broń, daj... O, to może być dobry bukanier, nie?
Bardzo dobry.
To biorę, tak?
Masz tam jeszcze. E, kurde, bo masz też pajęczy czołg.
Pajęczy czołg.
Ale dobra, no jak możesz, możesz pójść w agro, to kanier nie będzie zły, no.
One drop niech będzie. No, będę szedł w piratów, ok?
No i teraz mamy przy... Dobierz kartę każdym razem, gdy zginie.
Dobra, w dupie idę się, kurde, przespać, żeby pominąć tą zwaloną cutscenkę.
Ej, no czekaj.
Nie no, mówię w grze, no, żebym mógł ci tu pomóc, kurde.
Mogę tą czwórkę? A, w grze. No mogę tą czwórkę tego przywódczyni kultu, kurde?
Możesz, znaczy tutaj oba są dobre te czterodropy, to zależy co chcesz, no.
Ja wolę ten, ten jest dobry, bo to zamiesza na stole, stary. Znów ognik, oni mnie kuszą strasznie. Daj twojej broni plus trzy do ataku, kombinacja, daj losowemu przyjaznemu stronnikowi plus trzy do ataku.
Jest dobre.
To chyba dobre, co?
No, tak, tak, olejek jest kurde dobry. Chociaż na arenie słyszałem też, że olejek jest słabszy niż mi się wydaje.
Olejek jest dobry. Kombinacja. Przyzwij bandytę nie... Czemu wszystko jest z kombinacją?
No bo taki ma właśnie rogal, kurde, to jest jego typ deku.
Tak?
Kombinator.
Mhm.
A, kurde. To tutaj, no ten bandyta jest najlepszy, no bo Yetiego...
No to co? No właśnie...
Chociaż nie masz żadnego cztery, ale bandyta, kurde, jak idziesz w agro i masz jeszcze tą kultystkę, możesz wziąć bandytę.
Właśnie idę w agro, nie? Oprawca czarnorytnych. Czaro...
Zaraz już wychodzę.
Czarnorytnych. Okrzyk bojowy.
Uuu, on jest super.
Zadaj dwa punkty obrażeń.
On jest, kurde, super.
Wrogo... O kurde, to zajebiste to jest. Biorę to, nie?
No. Chcę mieć dwa dobre, ale kurde, no cóż.
Wachlarz osy zadaje obrażeń wszystkim wrogim stronnikom. Stwór z moczarów jest kurde niezły.
Ja bym...
I jest ten, no i ten golem zbożowy, kurde.
Nie, masz tylko jeden trzy drop, ja bym golema wziął, bo kurde...
No ja też bym wziął zbożowego golema.
Potrzebujesz ich więcej.
Za każdym razem, gdy stanie się celem twojego zaklęcia, otrzymuje plus jeden, jeden. A ja nie mam chyba żadnych zaklęć, co za smok słaby.
On jest tutaj słaby.
No to nie wiem. To wszystko słabe, Goniu. Właśnie tak chciałem powiedzieć.
Ja bym... Nie, schwytany Jormungargar nie jest zły, bo jeszcze jak masz olejek,
To wezmę schwytanego Jormungandara. Okrzyk bojowy szał, plus trzy do ataku. Może tego strzałem, co?
to jest kurde łatwy. No tak. Dobrze, dobrze wymyśliłeś, to jest jedyny warty czegokolwiek.
Wiem właśnie. No i teraz mamy tak, dobierz kartę. Daj losowemu... O, bomba. Daj losowemu przyjaznemu stronnikowi plus trzy, plus trzy. Agonia. No on jest niezły ten, ten piątek, ale nie mamy...
No.
Chociaż może, no nie wiem.
Masz card draw już z tego przywódczyni kultu.
To...
Ten Anubisat jest super.
No ale jeden tylko.
W sensie nie jest jakiś super, super, ale jest kurde super.
No to biorę Anubisata. O, wilk morski, pirat. A ja mam jakiegoś pirata.
Nie.
Już to... No może wezmę pirata, bo czuję, że będzie kombo na piratach.
Rycerza bierz. Nie, bierz rycerza, <laughs> bierz rycerza, nie denerwuj mnie nawet.
Rycerz z Wikrogrodu. No weź, ale kombo... O no patrz teraz!
On jest super.
Posiada szarżę grzyba broń w wyposażeniu.
No, ale masz wypatroszenie, a wypatroszenie jest O P.
To biorę wypatroszenia. U, kamień przywołania. Za każdym razem, gdy rzuci zaklęcie przyzwij losowe.
<laughs>
Nie, ja nie mam zaklęć.
No, ty, ty masz tylko jedną dobrą kartę.
Trzy. Jutrzenka. Jeśli na koniec twojej tury skontrolujesz sekret, przywróć to nie mogę. Sekret. To co, tego rynnego mistrza brać?
Rynnego mistrza, no.
No i znów mam tego kombinacja, otrzymuję plus trzy do ataku. Jeździec.
Uuu, to jest kurde ciężka decyzja, bo masz dwudrop też dobry, ale ile masz? Raz, dwa, trzy już. Ja bym wziął jeźdźca, bo kurde nadal ci brakuje late game'a, a on jest super.
Ja też bym wziął jeźdźca.
Szczególnie jak masz tego typa, co ci coiny robi.
Zniszcz wrogiego stronnika. Skrytobójstwo, stary. Cios w plecy. Zadaj dwa punkty niezranionemu stronnikowi. Moim zdaniem skrytobójstwo.
Zabójstwo. No, któremu uwagę. Ja ci zapominam ciągle, że ty pierwszy powinieneś mówić. Tak nie słuchasz.
Zniszcz twoją broń i zadaj obrażenia od niej wszystkim wrogom. O, to zajebiste! To bym brał, bo jeszcze jest na koniec twojej tury daj innemu przyjaznemu mechowi plus dwa. No ja nie mam mechów za bardzo, nie? Chyba.
No.
Nie mamy mechów.
Dobrze pomyślałeś.
To ja biorę tą dwójkę, nie?
Tak.
No to teraz czekaj. Tu znów mamy, o, przywróć trzy punkty zdrowia. No ten z agonią, ale nie mamy ten. One dropów nie mamy już w ogóle. Sam nie wiem. Tu nie wiem.
Ja bym widzącego wziął, bo już masz za dużo late game'u. Teraz potrzebujesz więcej early.
Ale nie mam early. O fuck, nakręcany olbrzym. Inspiracja, przyzwij bojowego Kodo. trzy.
Nie, grabieżca, tutaj...
Ej, to jest dobre.
Co?
Tak, grabieżca. Za każdym razem, gdy przeciwnik zagra kartę, usuń trzy górne karty z twojej talii.
No, no bo jeźdź Kodo jest za wolny.
Co?
Bo ty nie potrzebujesz, no to ci niby y, miluje, czyli wywalasz swoje karty, ale to jest osiem na osiem. Jak będziesz miał typa, wiesz, na niskim H P, to ty go dobijesz po prostu.
Hmm.
A ty masz dużo dobrych kart, więc nie potrzebujesz jego.
No dobra. To bierę to. No i teraz mam tak, wypatroszenie brać?
Kurde, no wypatroszenie jest dobre, ale jest też grubie. No wypatroszenie jest mocne, za mocne, wiesz. Nawet trzy.
A, mechy trzeba było brać, prowokacja.
Nie no, tutaj to chyba wachlarz.
Wszystkim...
Bo jakiś card draw by ci się przydał, no.
Tak. Dobierz kartę. No i teraz znów mamy trzy, trzy, pięć.
Kurde. Nie no, to są gówniane strasznie. To na pewno jeździec. Będziesz miał trzech jeźdźców.
Zajebiście. Karta na mocarzu, tylko nie mam nic w ogóle na początek. Obrażenia od zaklęć plus jeden, gówno. Nie możesz... No ten piątka jest dobra. Inspiracja przy...
Jest dobra piątka.
No piątka. No ale mam już same piątki.
Niestety, tak, masz dużo właśnie, więc teraz już musisz, jak będziesz miał, to te najlepiej było jakieś...
Daj przyjaznemu stronnikowi jeden jeden. Brać tą trójkę brać, nie?
Tak, tak, trójka.
O, żuk!
Może ten kultysta był super. I żuk, kurde, to jest odpowiedź. A patrz, miałeś działo okrętowe, jakbyś brał samych piratów, to miałbyś, kurde, synergy.
Ogłuszenie, cofnij.
<laughs>
No.
Ale bierz żuka, żuk najlepszy.
Dobra, strażnik Argentu nie może atakować. Aha. No to niezły ten strażnik Argentu.
To trzy takie. Ale ty nie będziesz często używał Hero Powera, więc ja bym burzyciela wziął.
Ale znowuż mistrz miecznictwa też jest dobry, nie?
Ale burzyciel jest naj...
To co brać? Życia?
Tak, no bo ma najwięcej H P.
A, bo to jest najlepszy on jest przecież. Dinozaur, jakiś ogr, ninja. <laughs> Hehe, ogr ninja, mogę go wziąć?
Czekaj, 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 pokaż mi, jakie, jakie masz te... Masz jakieś detratle dobre, w sensie, bo ten Raptor jest zajebisty, jak masz jakieś dobre karty, ale ty masz chyba tylko jedną, z którą... Raz, tak.
Jedną. Nie no, to Raptor będzie kurde słaby. Nie, to ja bym włam wziął, no.
To co, włam?
Zawsze dodatkowa karta.
Stary, taka talia to na pewno nie wygramy, ale to nic.
No dobra to jest talia, to jest takie sześć spokojnych winów.
Dobra, moi drodzy, ale zanim tą talią zagramy, zrobimy y, trzy minutki przerwy, five minutes break, zaraz wrócimy do was i już będziemy normalnie zagrali tą arenkę. W tym czasie będę sobie jadł obiad.
Pierwszy mecz sam grasz, bo ja pójdę mecz. Znaczy ja właśnie...
Pierwszy mecz gram sam, moi drodzy, to jest niesamowite, ale będzie moc. Ale będzie moc.
Ja ze dwóch idę po obiad.